Cześć wszystkim! Dzisiaj zabierzemy Was na serce Szczepina. Pokażemy Wam, jak wygląda weekend w pawilonie E S K. Z tej strony tata Klaudiusza i...
Klaudiusz.
Cześć! Klaudiusz, gdzie idziesz?
Dobra zabaw?
Dobrze. To zapraszam.
Tak.
Klaudiusz, wiesz, że osiedle Szczepin to jest miejsce, gdzie się wychowałeś?
Mhm. To było dawno temu i się wyprowadziłem.
Tak, przeprowadziłeś się gdzie indziej, ale tutaj często bywamy, prawda? Bo lubisz tutaj chyba być.
Tak robiłem. I zawsze, jak, jak zawsze jestem tu, jak, ma, jak mama mnie tu zabiera.
No i super. Przychodzimy czasem tutaj, nie? Na plac zabaw, na małpi gaj.
Mhm. Tam jest małpi gaj, gdzie tam ta jest sarnia tusa.
I chcesz tam podejść?
Tak.
No to chodź, pokażesz mi, jak wygląda małpi gaj.
No dziś jest z tamtej strony. To nie jest małpi gaj, tylko tam.
Dobrze, idziemy. To szybciutko, bo cię złapię.
Gdzieś, będę zjeźdźcą. Ja się nazywam Gogoty.
Krokodyl?
No?
Dobra, to pokaż, jak fajnie przechodzisz nad rzeką pełną krokodyli.
Umiem jak kotek.
Klaudiusz, wspinasz się?
Tak. A, tu, a tutaj są rekiny.
Rekiny są na dole?
No.
No to musisz być bardzo, bardzo ostrożny.
Y,
Na środku skwerku znajduje się górka, po której Klaudiusz lubi biegać, tak?
tak.
Lubisz biegać?
Tak.
No to co, to wspinaj się.
No jest.
O, ciężka wspinaczka! Dobrze ci idzie. Zaraz będziesz na samym szczycie. No i dotarłeś, brawo!
Musicie uważać, bo tutaj jest taka, bo jak się biega tam, to jest, to, to, to ja się wywróciłam i straciłam korono, więc troszeczkę uważajcie.
Słuszna uwaga, jak się zbiega z górki, ogólnie jak się biega, trzeba być ostrożnym, żeby się nie przewrócić.
Dzisiaj ja z moim tatusiem pójdziemy na siłownię.
Żeby zrobić formę na wakacje, czy już za późno?
Nie, nie za późno.
Jest za późno. No dobrze, ale poćwiczyć można, prawda?
Co nie, no, można. To jest coś trudnego.
Troszkę poćwiczyliśmy i się zmęczyliśmy, więc musimy sobie troszeczkę odpocząć, prawda?
Mhm. No nie?
No, ale mięśnie będą duże? Masz duże mięśnie? Jest. Siła jest, dobrze. No to co? Idziemy się bawić dalej?
Tak.
Chodź, poukładamy coś. Budujemy zamek, co?
Albo domek taki.
No domek taki, o. Takie potrzebuję duże klocki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co słychać?
Dobrze.
Jak tam na budowie?
Dobrze.
Wszystko zrobione? Zgodnie z harmonogramem?
Tak.
No to super. Piękny zamek. Brawo.
Jeszcze troszeczkę zrobię.
Dobrze. Widzę, że zamek przechodzi dużą modernizację. Co tam powstaje?
Zamek ty musimy zbudować bardzo duży.
Bardzo duży zamek.
No.
Dobrze. Strasznie wysoki ten zamek. Jeszcze nie widziałem takiej wysokiej wieży. Klaudiusz, opowiedz coś o swojej budowli.
Jest świetna. Nawet, nawet zbudowałem to.
Czyli wieżę.
No.
Jesteś dumny ze swojej budowli?
No, jestem bardzo dumny. I ta dziewczynka jest z tej swojej budowli.
Podczas naszego pobytu na Szczepinie odbywały się warsztaty plastyczne. Dzieci tworzyły maski dzikich zwierząt. Miały też możliwość, aby je samodzielnie udekorować. Szczepin zamienił się w prawdziwą dżunglę. Lwy, małpy, słonie to tylko kilka zwierząt, które pojawiły się w trakcie warsztatu. Klaudiusz dzielnie uczestniczył w zabawie i samodzielnie wykonał maskę krokodyla. Klaudiusz, co zrobiłeś na warsztatach?
Krokodyla.
Maskę krokodyla. Tak?
Tak.
No powiedz coś o tym krokodylu.
Krokodyl jest miły, nie jest dziki. On pomaga innych zwierzętom i on, on pływa od, pod wodą.
Okej. Dobrze, no to jak jest miły krokodyl, to bardzo miło mi poznać, panie krokodylu. Ma jakieś imię?
E, tylko krokodyl nie ma.
Dobrze, no to jakieś jeszcze mu wymyślimy.
O nie?
No. O. O. Uh. Bardzo dziękujemy za wspólny odcinek i zapraszamy na kolejny. Tak jest?
Tak.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
Pa, pa.
Pa, pa.